Hejo, dziś pokażę wam, jak wygląda mój taki typowy dzień w szkole. Wiem, że jest sobota i tak dalej. Już nie chcę wam się słuchać o tej szkole, bo to samo jest od poniedziałku do piątku. Ale ja mam zajęcia w weekendy, więc no co mam z tym zrobić? Więc pójdę sobie do moich koleżanek. W ogóle, ej, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Hejo, hejka, hejka, siemka. Kto to w klasie? A jakaś nowa chyba. Nie wiem, muszę się uczyć, to jakaś nowa. Wiecie co? Pójdę do niej, zagadam. Może akurat będzie fajna. Tu, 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 tu. Hejo, ale super słuchawki. Hej, dzięki. Gdzie kupiłaś? Gdzie kupiłaś? A co cię to? No ej, ja chciałam tylko zapytać. Nie toleruję kopiar. Ej, ale ja nie chciałam cię skopiować, ja po prostu podobały mi się twoje słuchawki. Ona jednak jest niemiła. Ej, dziewczyny. Matko jedyna, na pewno dostanę jedynkę. Ja też. Ona jest niemiła. Czemu? Co ci zrobiła? Ta nowa? Może poznacie się bliżej. Może tylko ci się wydaje. No nie wiem. Raczej tak. Może się denerwuje pierwszym dniem szkoły. Wy widzicie, co ona robi? Co to było? No widzicie? Ty, ona jest bogata, czy mi się wydaje? Ale tyle hajsu do szkoły przynieść? No może masz rację? Wiecie co, dziewczyny? Na chwilę idę na górę. Ona jest jakaś, nie wiem. Myślisz, że jak jest bogata, to może być wredna dla innych? Tak się nie robi. Nawet jakby była ostatnią osobą na ziemi i się tak samo zachowywała, to nie przyjaźniłabym się z nią. Więc w sumie, zamiast pokazywać wam taki mój typowy dzień w szkole, to może sobie ją pokopiujemy. Co wy na to? Mi się ten plan podoba bardzo. A ja wiem, że wy lubicie kopiowanie. Jak tam pierwszy dzień w szkole? Wiesz, idę sobie pooglądać szkołę. Może jak chcecie gdzieś skoczyć po lekcjach? Ja stawiam. Dobra, dobra, papa. Oki, na kawę? Dobra, to się zgadamy. Bajo, oki, oki, pa, pa, pa. Ale to są moje koleżanki. Ja przecież im mówiłam, że ona była dla mnie wredna. A one się z nią kolegują i chcą jeszcze iść na kawę? Tak mnie zostawiły? Teraz się za nią przybiorę? Będę po prostu z niej robić jakąś wariatkę. Ej, ja wyglądam dokładnie tak samo jak ona. Ej, ktoś jest tam w łazience. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Skoro... Czekajcie, czekajcie, tam jest Ola. Dobra, skoro w ogóle ona się z nimi umówiła na kawę, ty, to może po prostu ja teraz z nimi pójdę na kawę. To będzie fajne. Zagadam do nich, czy może teraz faktycznie pójdziemy, a nie dopiero po lekcjach. Wiecie, będzie szybciej i nie będę musiała czekać na zemstę. Hej dziewczyny! Elo, w końcu wyszłam z tego kibla. Hejka, hejka nowa. To jak lecimy na kawę? O hej Zizi. Tak, właśnie to miałam zaproponować, żebyśmy teraz poszły, a nie później, bo wiecie, później może być dużo ludzi po zajęciach i się w sumie nie będzie chciało. To dawajcie teraz. Pamiętaj, ty powiedziałaś, że ty stawiasz. No tak, tak. Kurde, skąd ja wezmę teraz hajs? Oh my god. Ej, chodźcie do mojego samochodu. Chodźcie, dziewczyny. Aha, nie zmieścimy się. Dobra, to wezmę mój drugi. Czekajcie, żeby nie było przypału teraz. Taki weźmiemy.
Nie, on też jest na dwie osoby. Dobra, jedna pojedzie jednym, druga drugim. Ale my mamy po 16 lat, skąd ty masz prawko? Wygrałam w chipsach. Może limuzyną? O, idealnie. Nawet nie chcę wiedzieć, kto będzie za to płacił. Dobra, to jakoś szybko minie. Ej, to jest tak blisko? No ale w sumie bogate dzieciaki jeżdżą, nawet potrafią 3 metry przejechać samochodem. Tu, tu, tu. A, to znowu tutaj nikogo nie ma. Oh my god, nie lubię tu. Wzięłam sobie kawę. Wiecie, jak będę piła kawę, to może będę fajna. O, ale dobra kawa. Ale jest pyszna. Ale pyszna kawa. Gdzie są te dziewczyny? Jak wam się podoba szkoła? W ogóle, no jest okropna. Masakra. Nudna. Ej, ona przyszła? Ona przyszła? Dobra, nie zwracam na nią uwagi. Nie zwracam na nią uwagi. Co? Nie chce mi się chodzić. Co to za podróbka? Ej, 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 jaka podróbka? W sumie ona jest wyższa. O, kim ty jesteś? Co tu się dzieje? Czemu są dwie Zizi? To nie jest... Nie wiem! Uciekam stąd! Tu i się szybko przebiorę za siebie. Dawaj nami, dawaj. Dobra, teraz tak wiecie, wyjdę sobie niepostrzeżenie. Ty, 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 ty. O, dziewczyny, hejo, gdzie ona jest? Ty, co ja? Co ja? Ile cię ominęło? To twoja sprawka. Co, co? Nie gadaj nami. O czym wy gadacie? Nie można tak zadzierać ze mną. Ta? A kim ty niby jesteś? Jak śmiesz się pode mnie podszywać? Podszywanie jest okropne, ja ci dałam tylko nauczkę. Żeś nie była wredna dla innych. Już nie zgrywaj niewiniątka. Nie muszę, to ty jesteś wariatką. A ja się zawiodłam na was, bo jak tylko powiedziała, czy idziecie na kawkę i wam postawi, to od razu pobiegłyście. A takie niby przyjaciółki od razu poleciałyście, jak zobaczyłyście, że ma kasę. Nie, po prostu jest fajna. Nie poleciałyśmy, ona nas tylko zaprosiła na kawę. Ja nie lecę na hajs. Posłuchaj, kochana, po prostu ja jestem super, okej? One mnie lubią. Super? No w twoich snach. To może ty poleciałaś, bo się za nią przebrałaś? Chciałaś być tak jak ona. Taka? W życiu! Dobra, nie będę marnować czasu na ciebie. Ja chociaż kasę sama zarabiam, nie zabieram rodzicom. Nie chce mi się nawet już z wami gadać. One myślały, że jak ma kasę, to będą wielkimi przyjaciółkami. To tak nigdy nie działa. To ty kradniesz mój styl. Skoro twoim stylem jest brak stylu, to okej. Pa, pa. Dobra, idę na tą stołówkę, bo ja nie chcę już z nimi gadać. O nie, ona tutaj jest. Ugh, nie siadaj nawet koło mnie. I znowu coś będą chciały. Nie, usiadły przy innej ławce, dobra. Ale biedak tam jest. Co ona chce? Co ona chce znowu? Ej, dziewczyny! No, dobre te chipsy. No jasne, będą siedzieć z nią i po prostu będą miały mnie gdzieś. Mam pomysł. Wywalamy tamte jedzenie. Dobra, o git. Pożałuję tego. Idę. Ej, biedaku, co ty znowu chcesz? Idź do swojej koleżanki. <laughs> Haha, i co teraz powiesz? Nic wam nie mam do powiedzenia. Ej, co wy robicie? Jak mi przykro. Podobało się? Dobra, bo się zaraz rozpłaczę. Leć do swojej mamusi. Ja mam chociaż do kogo biec, wy nie. Szkoda, że tego nie nagrałam. Trzeba było nie zadzierać z nami. Mamy całą szkołę. <laughs> Chyba śmieszne jesteście.
Mamy siebie. Ojejku, to od dzisiaj, tak? Od dzisiaj jednak się przyjaźnicie? Śmieszne. Dawaj, biją, ja to nagram. Dobra, szkoda mi na wasz czasu. Wiem co zrobię. Przykleję ich w klasie. Śmieszne są. Dobra, pójdę do klasy, tylko jeju, gdzie my będziemy? Angielski, tak, angielski będziemy mieć. Jezu, jak ja mogłam zapomnieć. Oh my god, wezmę klej i po prostu przykleję ich do siedzeń. Dobra, okej. Jeszcze jedno i ostatnie. I wszystko poszło zgodnie z planem. Gdzie ona jest? Dobra, czekajcie, tylko wezmę rzeczy. No dawajcie. Zobacz, zobacz, czy ma coś śmiesznego. Chwila, chwila, otworzyłam. Ej, co tam się dzieje? Co ty tu robisz? A wy co? Mam tu jakieś książki i jakiś pamiętnik. A wy co? Mamy twój pamiętnik. Ośmieszamy cię. Myślę, że co, ja nie potrafię im dokopać? Ja bym musiała napisać coś głupiego, żeby się ośmieszyć, a na was wystarczy spojrzeć. I czemu tu pisze, że nic nie osiągniemy w życiu? Czyżby ktoś się zakochał? Możliwe, że tak. A co? Kolega, tak? No, słuchajcie, raczej kolega, a nie koleżanka. W dziewczynach nie gustuję. Jak chcesz, możemy mu to powiedzieć. A no to powiedzcie, w sumie będę miała mniej roboty. Kameruję to wszystko, dziewczyny, jak coś. Że co? No co tam się doczytałaś? Czy literki tak długo składasz? Dobra, teraz hashtag i wrzucam na TikToka. Będzie mocne. Ta, viral z waszymi twarzami. Już to widzę. Hashtag beka. Dobra, wrzucam. A ty musisz wszystko mówić, co robisz? Co one nie potrafią patrzeć? Oczu nie mają? Wrzucaj, wrzucaj, daj mi to. Trzymaj. Już 100 wyświetleń. <laughs> Oj, słabiutko wam idzie. I po pamiętniczku. Niepotrzebny mi był. <laughs> Proszę, kartka. A co? Psychiatra ci tu leki wypisał? Wyświetlenia rosną. Pożałujesz tego. Nie, to dla ciebie. Ja nie potrzebuję. Ale na bank ci się przyda. Może by tak to rozwiesić? Tak i napiszcie tam, że jesteście nienormalne. Dobra, tam, ja nie będę się nimi przejmować. Śmieszne to jest. Poczekamy, aż sobie przyjdą. Ta, próbuję jej bronić i tak będziemy the best. <gasps> O, idealnie. Nice, bardzo się cieszę. Fu, co się tak klei? <laughs> Ojojoj. Siadłam jak najdalej od tego brzydala. Nie mogę wstać! Co jest? Nie mogłam wstać! Może wasz brud się tak przykleił? <laughs> Z brudu też się przykleiłyście. Popamiętasz mnie? Już wkrótce odegram się na tobie, że się nie pozbierasz. Ta, jasne, obiecuj sobie, obiecuj. <laughs> Więc jeśli dalej będziecie chcieli zobaczyć, co się dzieje w mojej szkole, to zostawcie mi łapkę w górę i możecie zasubskrybować mój jedyny kanał, bo to motywuje mnie do nagrywania większej ilości filmów. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!